Za nami pierwszy test sejmowy w sprawie aborcji. Przeanalizowałam dla Was wyniki 4 głosowań w tej sprawie na podstawie tych imiennych informacji, które można znaleźć na stronach sejmowych i wyniki właśnie tej analizy chcę Wam przedstawić. Przypomnijmy, że właśnie przed chwilą Sejm zdecydował o przesłaniu do nadzwyczajnej komisji 4 projektów dotyczących aborcji. I przypomnę jeszcze raz, to są 2 projekty zgłoszone przez Lewicę. Jeden z nich zakłada depenalizację aborcji, a drugi jest po prostu nowelizacją idącą w stronę liberalnego prawa aborcyjnego. Bardzo podobny projekt jak ten drugi Lewicy przedstawiła Koalicja Obywatelska. To już mamy 3 projekty i czwarty projekt zgłoszony przez Trzecią Drogę zakłada przywrócenie tak zwanego kompromisu aborcyjnego sprzed wyroku Trybunału Julii Przyłębskiej z 2020 roku. Ten tak zwany kompromis, przypomnę, dopuszcza legalną aborcję w przypadku zagrożenia zdrowia i życia kobiety, w przypadku ciąży w wyniku gwałtu i w przypadku nieodwracalnej wady płodu. Ta przesłanka ostatnia została przez Trybunał Przyłębskiej wykluczona. Jest to oczywiście sukces koalicji 15 października w tym kontekście, że sprawa aborcji rządzących bardzo dzieli. Na jednym biegunie jest PSL, na drugim Lewica, ale też Koalicja Obywatelska. Udało się jednak przeprowadzić tak to głosowanie, by żaden z tych projektów, o których mówiłam, nie został odrzucony w pierwszym czytaniu, bo takie wnioski zgłosiła Konfederacja. Odrzucić w pierwszym czytaniu wszystkie te projekty chciała właśnie Konfederacja i duża część Prawa i Sprawiedliwości. No i teraz chciałam Wam powiedzieć, co wynika dokładnie z tych wydruków imiennych dotyczących poszczególnych głosowań, bo to były 4 osobne głosowania o odrzucenie tychże właśnie 4 projektów po kolei. No i bardzo ciekawe wnioski można z tego wyciągnąć. Mogę się oczywiście pochwalić, no bo jak człowiek się sam nie pochwali, no to kto go pochwali, tak? Otóż mówiłam Wam wczoraj w czasie spotkania na żywo, że najprawdopodobniej te wszystkie projekty przejdą. I tak się stało. Ale mówiłam Wam także w wcześniejszych odcinkach, że patrząc na skład tego Sejmu, wszystko wskazuje na to, że liberalne prawo w wersji Koalicji Obywatelskiej i Lewicy nie ma w tym Sejmie większości. I ten test, który przed chwilą właśnie obserwowaliśmy, dokładnie to potwierdza. Właśnie za chwilę Wam przedstawię, jak to wyglądało.
Jeśli chodzi o projekty Lewicy czy Koalicji Obywatelskiej, to mniej więcej sytuacja wyglądała w taki oto sposób. Za odrzuceniem tych projektów w pierwszym czytaniu było Prawo i Sprawiedliwość oraz 7 lub 8 posłów PSL. Około 10 posłów było przeciwnych z PSL-u, przeciwnych odrzuceniu, natomiast około 15 wstrzymywało się od głosu. Dzięki temu, że te osoby się wstrzymywały, a część PSL-u właśnie zdecydowała zagłosować przeciwko odrzuceniu tych projektów w pierwszym czytaniu, dzięki temu właśnie te projekty można było przesłać do komisji. No bo oczywiście tutaj cel Konfederacji, PiSu i posłów Kukiza nie został zrealizowany. Tutaj trzeba jednak zastrzec, że Polska 2050 w całości głosowała w przypadku wszystkich projektów za przesłaniem ich do komisji, czyli głosowała przeciw odrzuceniu ich w pierwszym czytaniu. Ale wedle mojej wiedzy to wcale nie oznacza, że cała Polska 2050 jest za liberalnym prawem w wersji Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Tak nie jest. Najprawdopodobniej jedynie 2/3 Polski 2050 jest skłonne zgodzić się na jakąś wersję liberalizacji, bardziej powiedzmy mniej restrykcyjną niż tak zwany kompromis aborcyjny, ale o tym za chwilę. Więc sytuacja jest tego rodzaju, że mamy już informację, jak jest podzielony PSL. Na pewno 8 posłów będzie głosować przeciwko liberalizacji, natomiast tych 15 posłów PSL-u do końca nie wiadomo, jak się zachowa, ale też prawdopodobnie będzie głosować przeciwko liberalnemu prawu. I teraz zobaczmy jedną ciekawą rzecz, bo tak jak Wam wspomniałam, wśród tych czterech projektów jest też projekt Trzeciej Drogi, czyli PSL-u i Polski 2050, który zakłada przywrócenie tak zwanego kompromisu sprzed decyzji Trybunału Julii Przyłębskiej. I tu bardzo ciekawe jest to głosowanie, dlatego że oczywiście cała Trzecia Droga głosowała za tym, żeby ten projekt przesłać do komisji, włącznie z tymi najbardziej konserwatywnymi posłami. Czyli tutaj może od razu wymienię, kto należy do tych najbardziej konserwatywnych posłów, ale to przeważnie było wiadomo od dawna. Z tych najbardziej znanych to może wymienię Marek Biernacki, Ireneusz Raś, Marek Sawicki, Jacek Tomczak. To są ci ludzie, którzy na pewno nie zagłosują za żadnym liberalnym prawem, co najwyżej poprą tak zwany kompromis aborcyjny. No więc jeśli chodzi właśnie o tę ustawę, o tak zwanym kompromisie aborcyjnym, który zgłosiła Trzecia Droga, to tutaj ten wynik jest bardzo interesujący, dlatego że mamy grupę posłów, która głosowała przeciwko odrzuceniu tej ustawy w pierwszym czytaniu. Konfederacja zawsze była, żeby wszystko odrzucać, ale PiS tutaj był podzielony w przypadku tego projektu Trzeciej Drogi. No i co tu jest ciekawego? Otóż przeciwko odrzuceniu tego projektu PSL-u i Polski 2050 w pierwszym czytaniu był Janusz Cieszyński, Łukasz Schreiber i Katarzyna Sójka, która występowała zresztą w tej debacie. Ale też jest bardzo duża liczba osób, które się wstrzymały, to ponad 20. No i proszę bardzo, można by sądzić, że te osoby byłyby skłonne przyznać, iż tak zwany kompromis aborcyjny nie był zły, skoro się wstrzymały i skoro nie chciały odrzucenia tego projektu w pierwszym czytaniu. I kto jest w tej grupie tych osób wstrzymujących się przy projekcie PSL-owskim i generalnie Trzeciej Drogi? Mariusz Błaszczak, Rafał Bochenek, Michał Dworczyk, Radosław Fogiel. Tutaj się zatrzymam, bo Fogiel to w ogóle jest największy liberał, jak widać w PiSie, dlatego że on także wstrzymał się, zdaje się, przy depenalizacji. Nie był za odrzuceniem tego projektu w pierwszym czytaniu. Więc Radosław Fogiel, Andrzej Gut-Mostowy i uwaga, Jarosław Kaczyński wstrzymał się od głosu. Tak, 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 właśnie ten, który naszym zdaniem polecił Julii Przyłębskiej wydać taki, a nie inny wyrok, a właściwie może nie wydać, bo nie musiał mówić, jaki ma być wyrok, po prostu powiedział jej, żeby w końcu Trybunał się tym zajął i było wiadomo, co Trybunał zrobi, bo ma bardzo konserwatywnych członków. No więc tak, Jarosław Kaczyński, który jest sprawcą tego zamieszania, teraz przy tym PSL-owskim projekcie wstrzymał się od głosu, może się pomylił. Dalej, wśród wstrzymujących jest Joanna Lichocka, Piotr Miller, Marcin Ociepa, Marcin Przydacz, Grzegorz Puda, Zbigniew Rau, Olga Semeniuk-Patkowska, no i na deser Marek Suski. I żeby było śmieszniej, chociaż nie wiem, czy tutaj zawsze potem posłowie ogłaszają, że się pomylili i tak dalej, może Jarosław Kaczyński się pomylił, może wcale nie chciał się wstrzymywać, ale żeby było śmieszniej, za to w grupie, która głosowała za odrzuceniem tego tak zwanego kompromisu aborcyjnego już w pierwszym czytaniu, <laughs> był Mateusz Morawiecki, co jest o tyle śmieszne, że jeszcze niedawno Morawiecki opowiadał, że wcale nie chciał zburzenia tak zwanego kompromisu i wcale mu się ten werdykt Przyłębskiej nie podobał. Pamiętacie taką scenę, jak Morawiecki to mówi, a Roch Kowalski dzisiaj pracuje w TVP Info, <laughs> zrobił taką zdumioną minę, że dlaczego Morawiecki tego nie mówił. No ale teraz jest następna wolta i Morawiecki chciał tę ustawę odrzucić w pierwszym czytaniu. Takie to jest interesujące. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że oczywiście Romana Giertycha na głosowaniu nie było. Ja to byłam pewna, że tak się skończy, dlatego że Giertych ma bardzo konserwatywne poglądy. W czasie kampanii wyborczej unikał tak naprawdę odpowiedzi, ale z drugiej strony trzeba powiedzieć jasno, że osoby, które głosowały na Romana Giertycha, no musiały sobie zdawać sprawę z tego, jakie ma on poglądy. Teraz zastanawiam się nad tym, co Koalicja Obywatelska z nim zrobi, dlatego że było powiedziane i Donald Tusk to zapowiadał, że obowiązuje absolutna dyscyplina klubowa w sprawie tych ustaw aborcyjnych. Więc albo Roman Giertych przedstawi jakieś wyjaśnienie, usprawiedliwienie, zwolnienie lekarskie, ale myślę, że tak nie będzie, bo jeżeli tak zrobi, to narazi się na potężne ryzyko. Uważam, że powinien to przyjąć z otwartą przyłbicą i powiedzieć, że złamał dyscyplinę klubową i jest gotowy ponieść karę finansową. Tak by było uczciwiej. Ale jak zrobi, tego nie wiem. Natomiast chcę Wam zwrócić uwagę, że Monika Pawłowska, to jest ta słynna posłanka z list PiSu, która nie posłuchała Jarosława Kaczyńskiego i wzięła mandat po Mariuszu Kamińskim, ona głosowała za przesłaniem wszystkich tych projektów do komisji. No a posłowie Kukiza oczywiście głosowali, z wyjątkiem tego projektu tak zwanego kompromisu, głosowali za tym, żeby to wszystko odrzucić w pierwszym czytaniu. Tak to mniej więcej wygląda, ale podsumowując, ten pierwszy test dotyczący właśnie głosowań w sprawie aborcji pokazuje jasno, że prawo liberalne w wersji Koalicji Obywatelskiej oraz Lewicy nie ma większości. Ja to dzisiaj policzyłam i wynika z tego jasno, te wyniki głosowań to pokazują, że ponad 230 posłów jest przeciwko takiej liberalizacji.
I ja wzięłam pod uwagę te wstrzymujące się głosy PSL-u, a w ogóle jeszcze nie wzięłam pod uwagę tego, co jest faktem, że także 1/3 Polski 2050 będzie przeciwko liberalizacji. Więc tutaj na wersję KO i Lewicy nie ma szans w tym Sejmie. I co teraz? Jak wiecie, została powołana komisja. Składa się z 25 posłanek. No i to jest ciekawe, kto tutaj się znalazł, bo mamy tutaj Katarzynę Sójkę, Dominikę Chorosińską, Marlenę Maląg, Annę Kwiecień, Annę Milczanowską, Olgę Semeniuk-Patkowską. No akurat Olga Semeniuk-Patkowska przy sprawie tak zwanego kompromisu aborcyjnego wstrzymała się od głosu. Natomiast z klubu PSL-u mamy Urszulę Pasławską i Urszulę Nowogórską, a ona akurat była bardzo konsekwentna i głosowała za odrzuceniem tych najbardziej liberalnych projektów, więc mamy tutaj twardą konserwatystkę. Natomiast Polskę 2050 reprezentuje Żaneta Cwalina-Śliwowska i Ewa Szymanowska, Lewicę Anna Maria Żukowska i Marcelina Zawisza, a Konfederację Karina Bosak. Więc będziemy mieli tutaj rzeczywiście pełen wachlarz poglądów. Mamy też dwóch posłów, Maciej Wróbel i Paweł Bliźniuk, no ale rzeczywiście komisja jest absolutnie zdominowana przez kobiety. I teraz co dalej może się wydarzyć? Moim zdaniem jedyną szansą, i powtórzę to po raz 150, jedyną szansą na to, żeby taka komisja była w stanie wypracować jakikolwiek projekt, jest zmierzanie w stronę modelu niemieckiego, czyli który de facto uznaje aborcję za zło, za nielegalną, ale w przypadku, gdy kobieta przejdzie konsultację z psychologiem w specjalnym ośrodku certyfikowanym przez państwo, to po kilku dniach, jeżeli będzie miała zaświadczenie, że zasięgnęła takiej porady, może wykonać aborcję. Może to być zrobione w taki oto sposób, że to zaświadczenie świadczy o tym, że ciąża zagraża jej zdrowiu psychicznemu. Zdrowie psychiczne jest kategorią jak najbardziej medyczną. Tylko w tę stronę można pójść, bo wtedy można powiedzieć, że to także omija wyrok Trybunału, legalnego Trybunału z lat 90. pod wodzą profesora Andrzeja Zolla, który stwierdził, że aborcja z powodu przesłanek społecznych jest niezgodna z konstytucją. Co prawda inna konstytucja obowiązywała, no ale niektórzy twierdzą, że to nadal jest w obiegu prawnym. Także moim zdaniem tylko tą drogą można dzisiaj zapewnić to, że kobiety będą miały wybór. I można próbować przekonać część PSL-u i część Polski 2050 do tego, aby taki, znów złe słowo, powtórzę to jeszcze raz, ono się źle kojarzy wielu osobom, to będzie nowy kompromis, który będzie akceptowalny przez większość społeczeństwa. Dlaczego tak sądzę? Dlatego, że w moim tekście na temat aborcji na wyborcza.pl mogliście to przeczytać, cytowałam takie szczegółowe badania, które jakby były bardziej pogłębione, jeśli chodzi o badanie emocji Polaków. I ta emocja większości Polaków, wbrew temu, co mówią posłanki Lewicy, brzmi mniej więcej tak. My nie uważamy, że aborcja jest ok. Raczej uważamy, że aborcja jest czymś niedobrym, ale chcemy, żeby kobiety miały wybór. Jedynie jedna, nie wiem, 20-30% badanych mówiło, że jest absolutnie za legalną aborcją i nie widzą w aborcji nic złego. Większość społeczeństwa jednak coś złego w tym widzi. Dlatego tutaj widzę ten kompromis. Pytanie, czy ta komisja w tym składzie będzie w stanie do tego kompromisu dojść. Moim zdaniem tutaj musiałoby być swego rodzaju porozumienie także na szczytach partii tworzących koalicję 15 października, żeby była wola polityczna do tego, by taki kompromis zbudować.